Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Neberius, a dzisiaj przychodzę do was z odcinkiem. Mieliśmy 6 graczy i każdy z nich w 10 minut ma do wybudowania jakąś budowlę. Jak widzicie, budowle są już pokończone. Nie zapomnijcie jeszcze zostawić subskrypcji, łapki w górę i napisać komentarza, czy podobają wam się takiego typu rzeczy. Pamiętajcie też, żeby wbić na Discorda, gdyż stamtąd wybieram ludzi do odcinka, a więc bez dłuższego przedłużania zapraszam was do odcinka. Dobrze, a więc zaczęli budować, a gramy tutaj jakiś budyneczek, możliwe, że to będzie jakiś modern. Na razie tu się coś z kwarcu najprawdopodobniej tworzy. Tutaj mamy Rafiego, który jakiś domek z drewna sobie przygotował tu bazę. Bardzo mądrze, bardzo mądrze. Polecam takiego typu rozwiązania. Pan Alpaka chyba jeszcze wybiera materiały. Magik tutaj jakieś miejsce na sowę buduje. Czapaty. Technik, pozdrawiamy. Nadzoruje. Feniks tutaj jakąś dziurę. Ciekawe, co z tego wyjdzie. O, Aris tutaj jakiś domeczek z drewna, domeczek z drewna. I minęła jeszcze równa minuta. A jeżeli to ty chciałbyś wystąpić w następnym odcinku, to wbij na mojego Discorda i jak będzie takie coś nagrywane, to oczywiście cię poinformujemy i będziesz miał szansę wziąć udział, tak jak dzisiejsi uczestnicy. Dochodzi już druga minuta czasu. Tutaj widzimy, że na razie najwięcej ma Rafi i później pan Alpak chyba na razie najgorzej, bo ma postawione 4 klocki, więc to jest całkiem mało. Tutaj równo z Rafim łeb w łeb z budowlami idzie Agrame, który już dużo też zbudował. Później w kolejności najwięcej ma Aris, no i Phoenix, który tutaj wypełnia podłogę. Ciekawe, co to będzie, ciekawe, bo tutaj widzę, że dwie osoby, trzy osoby postawiły w domki. Też jest to mądre rozwiązanie. Dla pierwszego miejsca oczywiście, bo nie powiedziałem wam o nagrodach. Za pierwsze miejsce mamy elytrę do wygrania. Za drugie miejsce są dwa shulker boxy, a za trzecie 30 diamentów, więc myślę, że to jest spoko opcja, szczególnie że na naszym serwerze End jest zamknięty, otwieramy go tylko na eventy. I shulkery, elytra jak najbardziej ok, a shulkerki tutaj też gitara. A diamenciki to wiadomo, ci, którzy nie mają seta, to sobie mogą tam skraftować. Minęła trzecia minuta naszego teleturnieju, naszych zawodów w budowaniu. A ty, widzu, subskrybujesz? Subskrybujesz? Mam nadzieję, że subskrybujesz.
It's the dream.
A więc minęło 5 minut naszego tutaj teleturnieju. Tu widzimy, Aris już zaczął wykładać ścianami. Tutaj Feniks jakiś pojazd buduje, wyścigówę. Całkiem, całkiem ładnie to wygląda na drodze. Tutaj mamy Rafiego, który już robi piętro domku. Całkiem ładny domek, ładny domek, podoba mi się jak najbardziej. Tutaj mamy modern Agramy. Ciekawe, czy zdąży, ale na razie prezentuje się całkiem w porządku. O, tutaj widzimy, że Magik już swoją tutaj bajorko zrobił i do tego robi sobie taki domek, też całkiem przyjemnie. Tu mamy pana Alpakę, który robi jakby jakąś wieżę, coś takiego typu, ale całkiem też jak skończy, myślę, że będzie ładnie to wyglądać, taką jakąś ala starą, poniszczoną. No i musimy sobie czekać, aż nasi uczestnicy dokończą budowę. Aris może mieć ciężko tutaj wybudować, skończyć budowlę. Może być ciężko, bo robi strasznie wielki projekt, ale jeżeli uda mu się wyrobić, no to będzie to naprawdę, myślę, całkiem zacnie wyglądać. No ale pamiętajcie, tutaj liczy się czas i liczy się konkurencja. Dobrze, a więc mamy 7 minut za sobą naszego teleturnieju. Szybko ten czas leci, szybko ten czas leci. Panom zostało tutaj dokładnie 2 minuty 40 sekund budowli. Aktualnie jakbym miał na ten moment typować, to jedną z lepszych budowli jest tutaj Feniksa. Na pewno ten modern, który tutaj powstaje od Agrame i od Magika albo od Rafiego. Tutaj jest jedna z dwóch rzeczy, która mi się tak najbardziej podoba. Najlepiej to zaczyna wyglądać, ale no, czy ta kolorystyka będzie dobra? Zobaczymy, zobaczymy. Ja oczywiście bym takiej kolorystyki... Tutaj bym dobrał jakiś smoothie stone czy coś takiego. Coś bardziej pasującego. Tutaj Feniks, widzimy, drogę już skończył. Autka walnął i robi teraz dekorację. To też jest całkiem dobra opcja na postawienie sobie tutaj no takiego typu rzeczy. Bo ładnie to będzie wyglądać. Aris tutaj domek robi, ale no, czy skończy? Zobaczymy. Została im ostatnie półtorej minuty. Ostatnie półtorej minuty na wybudowanie. Także muszą zagęszczać już swoje ruchy, bo będą mieli ciężko to skończyć. Została minutka. Minutka na dokończenie. To już powinni zamykać się i jakieś detaliki, tak jak to robi Feniks, który postawił na żywopłociki, dokończył. Jakieś tutaj krzaczki stawia, no zaczyna to fajnie wyglądać. Tutaj mamy Rafiego, który już płotki stawia, domek kończy, ale z dachem będzie miał ciężko do wyrobienia, musi zrobić taki pół. Pan Alpak, który no wieżę zrobił, teraz stawia jakieś po destrukcji. Magik domki, wygląda mi to jak jakieś pole namiotowe. Pole namiotowe. No i oczywiście modern Agramy z obrazkiem. O, to ciekawe, to ciekawe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Koniec czasu mamy. Zostawcie to już, zostawcie to. Aris, byczku, tabliczkę postaw, nie dobudowuj już. Dobra, a więc tak, tutaj mamy jezdnię zrobioną przez Feniksa. Całkiem ładnie to wygląda, to mi się naprawdę podoba. Jest małe, ale tematyczne i ładnie to wygląda. Później mamy chatkę Arisa, który troszeczkę tutaj dobudowuje, więc Aris, no Troszkę nam tu oszukujesz. Tutaj mamy domek letniskowy, też całkiem ładny. Co prawda wszystkie te domki są wszystkie niedokończone, ale całkiem ładnie to wygląda. Później mamy pixel art, na tył nie patrz, domek bym nie zdążył. No ale tutaj mamy modern i pixel arcik, naprawdę spoczko, naprawdę spoczko. Dobrze, że postawił też na tego pixel arta, bo domka nie zdążył skończyć. I mamy wioskę od Magika, oczywiście też całkiem spoko. Myślałem, że to jakiś letniskowy porcik, coś tego typu. Później mamy od pana Alpaka ruiny, też całkiem w porządku, też mi się podoba. Ale no jak wiecie, pierwsze miejsce jest jedno. Trzeba wybrać jedną osobę, która stanie na naszym podium. Na pierwsze miejsce zasłużył tutaj Feniks. Na drugim miejscu będzie Magik. Zrobił fajną, co prawda jest to mało, są to same budyneczki, ale podoba mi się. A na trzecim miejscu zastanawiam się pomiędzy domkiem letniskowym, a tutaj pixelarcikiem. Dobrze, a więc tak widzicie, tak się prezentuje. Wygrał Feniks, na drugim jest Magik, potem jest <laughs> Rafi z Agrame. No pan Alpak Hubaszka niestety nie udało wam się, następnym razem się uda. Mam nadzieję, że się tam nie obrażacie. Nagroda pocieszenia będzie w wysokości 5 diamencików. Dobra, dla Feniksa mamy elytrę za pierwsze miejsce, tak jak obiecaliśmy. Dostaje sobie, pięknie, elegancko. Za drugie miejsce Magik dostaje dwa szalkerki, które lądują u niego do eku. Dobrze, za trzecie miejsce do Agramy ląduje 30 diamencików i do Rafiego również ląduje 30 diamencików. Nagroda pocieszenia dla pana Alpaki jest to 5 diamentów, a także Aris z nagrodę pocieszenia dostaje 5 diamentów. Także każdy dostał nagrodę. Mam nadzieję, że taki odcineczek króciutki wam się podobał z teleturnieju. Jeżeli chcesz wziąć udział, to tak jak mówię, wbijaj na Discorda, link w opisie, bo nagrody są naprawdę fajne. Wszystkim się oczywiście przydadzą. I co? I dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć! Nara!